Jak zostałem inżynierem? Podcast Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Okrętownictwa.
Kolejny poniedziałek i kolejny odcinek podcastu Jak zostałem inżynierem. Naszą gościnią jest Aneta Szyplak, studentka energetyki i członkini koła naukowego SimLE. Czym zajmujesz się w kole?
Cześć, jestem Aneta. Ja zajmuję się działem biznesu, jestem wiceprezesem do spraw rozwoju biznesowego w SimLE.
Rakiety, balony stratosferyczne czy drony to tylko niektóre z waszych projektów. Kim wy jesteście i czym się zajmujecie?
SimLE to międzywydziałowe koło naukowe, które działa na Politechnice Gdańskiej od 2013 roku i zrzesza studentów nie tylko z Politechniki Gdańskiej, ale także z innych uczelni. My zajmujemy się projektami i programami inżynierskimi, a także badawczymi, także właśnie między innymi balonami stratosferycznymi, rakietami, pojazdami autonomicznymi. Zależy nam na tym, żeby te projekty były interdyscyplinarne i żeby każdy mógł znaleźć tutaj coś dla siebie.
Aneta, powiedz mi, jak to się stało, że znalazłeś się w tym kole naukowym?
Ja zawsze trochę się z tego śmieję, bo to koło w pewien sposób mnie goniło, bo dołączyłam do koła już na pierwszym semestrze moich studiów i kilka razy się z nim zetknęłam, także stwierdziłam, że to chyba musi być jakiś znak, bo najpierw poznałam paru członków koła na jednym ze standów rekrutacyjnych, potem natknęłam się na mail o kole. No, kilkukrotnie mi się zdarzyło natknąć, dlatego stwierdziłam, że dołączę i spróbuję swoich sił.
Jak na studentkę trzeciego semestru energetyki, to zostanie już wiceprzewodniczącą to chyba ogromny sukces. Jak to się stało?
Ja przez cały pierwszy rok studiów bardzo dużo angażowałam się w to koło. Bardzo mi zależało na tym, żeby zrobić coś poza studiami, dlatego wydaje mi się, że to miało też pewnie duży wpływ. Bardzo się zainteresowałam tym, że można zrobić tak wiele i że można zrobić tak naprawdę coś poza samą nauką, coś bardziej właśnie praktycznego, poznać też innych ludzi z innych kierunków i myślę, że to miało duży wpływ, właśnie takie zaangażowanie i to było takim punktem.
Ja jestem również bardzo ciekawy, na czym polega twoja praca w kole, bo rozumiem, że ty odpowiadasz za współpracę z przemysłem, za pozyskiwanie sponsorów, tak?
Mhm. Mhm. Biznes jest działem, który zajmuje się właśnie promocją, czyli wszystkimi mediami społecznościowymi, finansami, utrzymywaniem współprac z przemysłem, ogólnie wszystkimi takimi rzeczami poza inżynierskimi, żeby ci wszyscy ludzie, którzy zajmują się tymi projektami, nie musieli się przejmować takimi właśnie podstawowymi potrzebami, które trzeba spełnić.
Zawsze się śmiejemy, że biznes to takie szare korzenie bujnych kwiatów, że projekty inżynierskie to są taka nasza chluba, a my jesteśmy takim filarem, który ich wspomaga.
Oczywiście bez sponsorów nie ma projektów.
Tak, to zgadza się.
A co trzeba umieć, żeby do Was dołączyć?
To jest akurat pytanie takie ogólnikowe, ciężko jest na to odpowiedzieć, ponieważ ja uważam, że w SimLE każdy, kto ma chęć, zaangażowanie i ambicje, znajdzie swoje miejsce. Ja na przykład nie byłam pewna, gdzie spełniłabym się w tym kole, ale patrząc na to, że nasze koło ma tak wiele różnych sektorów i tak wiele różnych projektów, to tak naprawdę nawet studenci pierwszego semestru, którzy jeszcze nie mają tak dużej wiedzy technicznej, mogą tutaj przyjść, sprawdzić swoich sił. My też wszystkiego uczymy na bieżąco, bo jednak to polega na tym, że przychodzisz i uczysz się w kole, a nie, że przychodzisz i masz już umiejętności. Wiadomo, że fajnie, że jeśli ktoś ma już jakieś umiejętności, to może je wykorzystać, ale jeśli ktoś czegoś nie wie, ale jest zaangażowany i ma chęć tego rozwoju, to zawsze znajdą się ludzie, którzy wyjaśnią, pokażą i nauczą.
Czy tę naukę, którą zdobywacie w kole, możecie jakoś wykorzystać na studiach?
Ja uważam, że koło dużo pomaga też właśnie w studiowaniu. Jeśli nawet jeśli nie jest się na kierunku powiązany z tym, co robi się w kole, to uczymy się przede wszystkim pracy w zespole, która też jest potrzebna na studiach, bo dużo rzeczy robi się w grupie, ale także właśnie inżynierskich rzeczy, bo pracujemy też w protolabach, w laboratoriach. To też jest potrzebne na pewno potem na studiach, ale też na pewno później w pracy, po tym jak się skończy studia.
A kiedy można się do Was zgłaszać?
Zgłaszać się można do nas cały rok. Na naszej stronie simle.pl widnieje formularz rekrutacyjny. Tam w tym formularzu, który działa też właśnie cały rok, jest link do naszego Discorda. Na Discordzie są wszystkie informacje o projektach. Na początku października, w zeszłym roku akurat w listopadzie, mamy taką główną naszą rekrutację, kiedy właśnie można do nas przyjść na spotkanie takie ogólne, się dowiedzieć o nas więcej. Oprócz tego planujemy kolejne spotkanie wprowadzić na początku kwietnia, przełomie marca-kwietnia, żeby to było 2 razy w roku akademickim, ale poza tym można się do nas zgłaszać przez cały rok.
A czy działanie w kole naukowym może ułatwić znalezienie pracy? Czy pracodawcy patrzą na to, że w CV macie właśnie uczestnictwo w kole naukowym?
Jest to na pewno duży atut, bo w kole mamy styczność z rzeczami, które potem mogą się nam przydać właśnie w pracy. Tak jak już mówiłam, pracujemy właśnie w protolabach. Mamy styczność z rzeczami w praktyce, które niekoniecznie mogą się pojawić na naszych studiach. I potem może się to przydać w naszej pracy. Pracodawcy często na to patrzą. Jest dużo przypadków, że na przykład ktoś znalazł pracę w firmie, z którą współpracujemy, I mamy wtedy właśnie dostęp do takich komponentów i do warsztatów i innych takich rzeczy, które potem pojawiają się w pracy, dlatego pracodawcy często na to patrzą.
Wasze koło naukowe łączy dużo dyscyplin.
Mhm.
To gdzie można pracować po właśnie, znaczy mając wiedzę zdobywaną w kole?
Tak naprawdę w wielu dziedzinach, bo zarówno w aerospace'ie, z racji tego, że mamy te rakiety sondujące, w jakichś morskich branżach, bo mamy na przykład Sea Sentinela, czyli te <clears throat> autonomiczne łodzie nawodne, drona arktycznego, balony stratosferyczne, w naprawdę wielu różnych dziedzinach. <clears throat> Ale także, no właśnie jak na przykład ja działam tutaj w biznesie, no to potem można też pracować w jakichś bardziej biznesowych branżach, więc jest wiele ścieżek.
A ja teraz mam pytanie może niezwiązane z kołem bezpośrednio naukowym.
Mhm.
Dlaczego energetyka?
Na pewno nie da się ukryć, że jest to kierunek, który budzi duże zainteresowanie w ostatnim czasie. Ja też zainteresowałam się tym bliżej w ostatnim roku mojej nauki w szkole średniej i stwierdziłam, że jest to coś, co jest też, ma bardzo szeroki zakres, jest bardzo interdyscyplinarne. Można się tam nauczyć wielu różnych rzeczy, nie jest to bardzo taki ścisły kierunek. I jakoś tak mnie do tego ciągnęło, stwierdziłam, że spróbuję i uważam, że jest to naprawdę świetny kierunek i z chęcią bym go poleciła innym ludziom.
Które z waszych projektów uważacie za najważniejsze i dlaczego?
Uważam, że wszystkie nasze projekty są ważne i że każdy ma jakąś rolę. Wiadomo, że niektóre są nieco bardziej znane ze względu na to, że działają już długo. Na przykład Stardust, czyli projekt balonów stratosferycznych, działa chyba najdłużej z tego co wiem w naszym kole. Albo często przez to, że wystawiamy naszą rakietę na standach, no to też większość ludzi kojarzy nasze koło z tą rakietą, czy Sea Sentinel, który też bardzo dużą popularność wzbudził przez to, że dużo jeździmy co roku na konkurs do Stanów. Ale uważam, że każdy projekt ma takie ważne miejsce i każdy ma duże znaczenie, bo jednak ciężko je porównywać. Każdy projekt zajmuje się czymś innym i każdy ma inny cel i każdy ma inną rolę.
Jakbyś mogła przybliżyć trochę te projekty, na czym one polegają, na przykład Stardust czy Sea Sentinel?
Obecnie działa u nas kilka projektów, właśnie Sea Sentinel, czyli program budowy autonomicznych łodzi nawodnych. Może zanim też opowiem, to trzeba zauważyć, że jest podział, mamy i projekty, i programy. Projekty zajmują się budową jednego konkretnego projektu, a program co roku wznawiany jest w ten sposób, że co roku jest budowany nowy projekt, nowa iteracja konkretnego projektu. Sea Sentinel to właśnie program, który zajmuje się budową autonomicznych łodzi nawodnych. Rakiety mamy też sondujące, jest to projekt Simba. Mamy projekt Stardust, czyli balonów stratosferycznych, mamy projekt Singo, czyli projekt drona arktycznego mierzącego wysokość pokrywy śnieżnej. Mamy także dział, który zajmuje się badaniami naukowymi, dział Science. Oprócz tego też mamy właśnie biznes, który zajmuje się sprawami biznesowymi. Teraz otwiera się też nowy projekt SimLE Stellar, który będzie się zajmował budową łazików. Zastanawiam się, czy nie pominęłam jakiegoś. Wydaje mi się, że chyba nie. Jeśli pominęłam, no to najwyżej <laughs> później się...
Można też sprawdzić na waszej stronie internetowej.
Tak, można sprawdzić na naszej stronie internetowej.
A jak się zapatrujecie na wdrożenie waszych projektów do przemysłu? Czy to jest w ogóle możliwe?
Oprócz celu pojechania na konkurs czy na konferencję, często one mają też jakiś cel właśnie dla przemysłu. Na przykład jeśli chodzi o drona arktycznego, jest taki zamysł, żeby można go było wysyłać i żeby badał wysokość pokrywy śnieżnej, żeby proces był bardziej zautomatyzowany. Sea Sentinel, czyli projekt autonomicznych łodzi nawodnych, też był taki cel, żeby może w przyszłości w ten sposób badać zanieczyszczenie wód. Także wszystkie te projekty mają jakiś taki też swój cel, który może pomóc dla przemysłu i można później go wykorzystać.
Liczba projektów, które prowadzicie w ramach jednego koła naukowego, jest ogromna.
Mhm.
Ja mam pytanie, to ile obecnie aktywnych członków liczy koło, skoro macie tak dużo projektów?
Obecnie nasze koło zrzesza, myślę, że około 150 osób. Jest ciężko stwierdzić, ile osób tak faktycznie jest aktywnych, bo tak jak mówiłam, w różnym czasie różna liczba się angażuje.
Mhm. Okej, ale wspominałeś też na początku, że jest to koło naukowe ogólnopolitechniczne, ale też macie członków z innych uczelni.
Mhm.
Jakie to są uczelnie poza Politechniką?
Mamy parę osób też właśnie z Uniwersytetu Gdańskiego, z tego co wiem, chyba z ASP nawet ktoś się tam pojawił kiedyś. My jesteśmy otwarci na to, żeby przychodzili do nas studenci innych uczelni, ale także uczniowie szkół średnich, bo można do nas dołączać już w szkole średniej i mamy także uczniów, którzy dopiero będą szli na studia i może w ten sposób, jeśli już będą działać w naszym kole, może ich to zachęci do tego, żeby przyjść na Politechnikę Gdańską.
To ja jeszcze na koniec może mam takie pytanie, to w jaki sposób, co jest najważniejszego w kole naukowym, żeby w ogóle się do niego zapisać?
Mhm.
Już nie mówię tylko o SimLE, tylko dlaczego warto się zapisać?
Mhm. Przydaje się to potem właśnie w pracy, można też porobić coś poza studiami, można odkryć jakieś swoje nowe pasje, bo jeśli idzie się do koła naukowego, niekoniecznie trzeba wiedzieć, co chce się robić później w życiu. Można to odkryć właśnie w ramach koła naukowego, można odkryć to, co chce się robić, to, czego nie lubi się robić. Jest to zawsze możliwość dalszego rozwoju, możliwość poznania jakiegoś nowego środowiska, nowych ludzi.
Bardzo dziękujemy Ci za tę rozmowę i życzymy dużo sukcesów w nadchodzących konkursach i jeszcze więcej tak ciekawych projektów.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękuję.